Pochwalony Jezus Chrystus, bardzo Was gorąco witam. Wstajemy na chwałę Bożą. Zobaczcie, pomału kończy się wrzesień. Jak ten czas biegnie, chcemy każdą chwilę wykorzystać, aby służyć Chrystusowi. Więc od razu zadbaj o siły, o entuzjazm. Duchu Święty, dotknij każdego z nas, abyśmy byli pełni Twojej mocy. Dzisiaj Ewangelia jest o towarzyszach Jezusa. Jezus wędrował przez miasta i wsie, nauczając i głosząc Ewangelię o Królestwie Bożym. A było z nim 12 oraz kilka kobiet, które uwolnił od złych duchów i od słabości. Przedziwna Ewangelia. Jezus dotyka, uwalnia od grzechu i ta osoba chce iść za Jezusem. Nie każdemu Jezus pozwala, żeby tak iść za Nim. Wiemy, że byli tacy opętani, których Jezus uwolnił i nie pozwolił iść za Nim. Nie pozwolił, żeby szli i głosili jak przy apostołach. Ale są też tacy, którzy doświadczyli uwolnienia i Jezus pozwala, żeby byli cały czas obok Niego. Wydobywa z grzechu i od razu powołuje, żeby szli za Nim. Są tacy, którzy mają głosić u siebie gdzieś, w swoim środowisku. Każdy na miarę dotknięcia przez Boga. To jest dobre słowo, dobra nadzieja dla nas. Tam, gdzie wzmógł się grzech, tam jeszcze bardziej wylała się łaska. To nie jest tylko, że na ziemi wzmógł się grzech w tamtym rejonie i dlatego tam będzie łaska Boża, ale też w naszym sercu. Tam, gdzie widzimy obszar wzmożonego grzechu, większych pokus, tam, gdzie widzimy w sobie, w myślach, w sercu, że łatwiej upadamy, tam jeszcze bardziej wylewa się łaska Boża, żeby nas ochraniać, prowadzić, żebyśmy właśnie w tych sytuacjach, dotykając naszych słabości, mogli z większą mocą głosić Chrystusa, z większą mocą, czyli pełni Ducha Świętego, nie polegając na sobie, no bo co my możemy? Upadniemy ewentualnie. Tylko tyle. Ale gdy Duch nas wypełni, będziemy czynili wielkie rzeczy. To jest ta zgoda nasza na ogołocenie się, żeby Duch mógł nas wypełniać i żebyśmy w Nim posługiwali. Pomyślmy sobie chwilę o tym. Jezus ludzi grzesznych bierze, żeby szli za Nim. Dobra nowina. To nie jest coś złego. To jest piękne, co robi Jezus. I na to wam błogosławię. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Bardzo was zachęcam do tego, żeby budzić serce, że niezależnie od grzechu Bóg nas powołuje do wielkich rzeczy. Teraz w niedzielę msza święta z modlitwą o uzdrowienie, zarówno w Łodzi, jak i w Szczecinie. Bardzo gorąco zachęcam, żeby w niej uczestniczyć. I pomódlmy się utworem, który Mocni w Duchu nagrali z inspiracji maryjnej. Maryjo, wzorze prostoty. Maryja uczy nas mieć takie serce, żeby być zawsze gotowym powiedzieć fiat. Idźmy za nią. Tutaj możemy kliknąć i pomodlić się tym utworem. Do zobaczenia. Miejcie piękny weekend.